Cześć, z tej strony Hania. Bardzo gorąco witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z makijażem, nowościami. Mam kilka bardzo ciekawych kosmetyków do makijażu, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak powstał ten makijaż i co ostatnio kupiłam i dostałam, to bardzo gorąco zapraszam Was do oglądania. Zanim przejdę do makijażu, to pokażę Wam jeszcze kosmetyki takie do pielęgnacji, których dzisiaj użyłam. Nałożyłam sobie te płatki marki Heimish, to są te hydrożelowe płatki Bulgarian Rose Water na bazie wody różanej, bardzo je lubię. Właściwie codziennie nakładam sobie te płatki na zmianę z tymi z Petit Fille, także to jest taki jakby must have codzienny, poranny. Dalej maseczka, ta z Naturativ 360, ta, którą Wam pokazywałam już wcześniej. Nakładam ją, potem zmywam i skóra faktycznie po niej jest taka delikatnie napięta, taka ożywiona, także tylko musicie dosyć porządnie ją zmyć. Ona się, można powiedzieć, tak delikatnie, ciężko zmywa, ale jakimś tonikiem, czy wodą, czy płynem micelarnym możecie sobie tę maseczkę zmyć i skóra po niej jest taka delikatnie zliftingowana. Serum nałożyłam sobie to z marki Helloskin Jumiso, to ta bomba witaminowa, to serum jest delikatne, to ja już Wam o nim mówiłam, więc nie będę do tego wracała. W każdym razie wyczuwam tutaj witaminę C, bo kiedy nakładam, to w niektórych miejscach mnie szczypie, także mam nadzieję, że tej witaminy C tutaj jakaś tam ilość jest, chociaż nie ma oznaczenia. Dalej mam krem, też już dużo wcześniej Wam pokazywałam, to jest Bulgarian Rose Satin Cream, krem na dzień z kwasami, krem, który też jest na bazie wody różanej. Bardzo go lubię, ostatnio się z nim zaprzyjaźniłam, gdyż on zastępuje mi również bazę pod makijaż, ładnie się wchłania, cera jest po nim taka nawilżona, no i mam nadzieję, że delikatnie złuszcza moje martwe komórki, także to jest ten krem, ale dzisiaj, ponieważ robię taki makijaż dla Was, więc użyłam jeszcze tej bazy z Filorgi, jest to ten Time Flash, ta baza, która ma nam wygładzić twarz i pory i wszystko. No ja już o niej mówiłam, więc też do niej nie będę tutaj wracać. Używam jej, ale tak, żebym była nią zachwycona, to tego powiedzieć nie mogę. Co jeszcze? Na usta nakładam sobie często to masełko mandarynkowe z marki Ravina. Ono jest tak właściwie do ciała i może służyć jako emolient do kąpieli, ale też producent rekomenduje, że można go używać na usta i faktycznie ja go nakładam na noc, na dzień, tak jak sobie przypomnę. I odkąd go używam, to tutaj moja skóra na ustach delikatnie się wygładziła, jest taka bez suchych skórek, więc możliwe, że to jest zasługa tego masła. Nowością u mnie jest, właściwie to mamy dwie nowości, jeżeli chodzi o taki makijaż twarzy. Pierwszy to jest Erborian BB Cream, ja go kupiłam w Sephorze w tej promocji minus 20%.
Kupiłam tu małe opakowanie, no bo ten krem jest drogi, on kosztuje tam chyba 169 zł, duże opakowanie, natomiast małe też nie mało, bo 75, w promocji 20% wyszło mnie taniej, ale to jest taka maleńka tubka, 15 ml i ja mam go w kolorze Claire. Tak dużo dobrego słyszałam o nim, że postanowiłam go wypróbować, że jest taki mocno kryjący, że jest naprawdę świetny, więc za chwilę z Wami go przetestuję. Ja już go na dłoni tutaj sprawdzałam. On nie ma takich mocno różowych tonów, bo tu niektórzy pisali w komentarzach na wizażu, że jest różowy. Nie, on nie jest różowy, albo nie wiem, może mnie się wydaje, że nie jest, nie mam pojęcia. Natomiast drugi to jest ten, który dostałam też w paczce, o której Wam mówiłam w poprzednim odcinku, z tymi kosmetykami z Block Medii. To jest Deborah. Ja nigdy nie miałam nic marki Deborah. To jest Formula Pura BB Cream i on jest bez parabenów, bez silikonu, bez jakichś tam dodatków. Bardzo ładnie pachnie, ma piękny taki kakaowy zapach. Zresztą tu mam jeszcze jeden kosmetyk z tej marki Deborah. Za chwilę Wam go pokażę podczas makijażu. Natomiast dostałam bardzo ciemny odcień, bo ja dostałam 01 Beige, zapach maśliczny. On ma nam nawilżać, ładnie wygładzać skórę, nadawać się właściwie dla wszystkich rodzajów cery, ale zobaczcie, jaki ja dostałam odcień. To jest pomarańcz, po prostu pomarańcz. I teraz przykro mi bardzo, ale ja go po prostu na twarz dzisiaj nie nałożę, bo on się dla mnie osobiście nie nadaje. Chociaż, tak jak powiedziałam, pięknie pachnie, rzeczywiście wyczuwa się takie nawilżenie. Możliwe, że go zużyję z tym mikserem z Nyxa, ale nie wiem, czy on nie zmieni swojej struktury, czy ja mogę go oceniać razem z tym mikserem z Nyxa. Jeżeli znajdziecie gdzieś jasne odcienie, możliwe, że fajnie się sprawdzi, no bo jednak ma SPF 20, jest taki wygładzający, bez tych wszystkich właśnie jakichś tam dodatków, które no, nie wszyscy lubią, tak? Mieć jakieś tam silikony, parabeny w kosmetykach i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że może być fajny BB creamem, fajny kosmetyk, ale dzisiaj niestety go nie nałożę. To jest Blendit, ta gąbeczka Blendit, ja wolę ją od Beauty Blendera. I teraz będziemy nakładać ten BB Cream. Ja go wycisnę trochę na dłoń, żeby Wam pokazać odcień. To jest ten odcień Claire. Nie wiem, czy będzie dobrze widoczny. On nie jest różowy. Ma w sobie beżowe tony, ale ma też odrobinę różu. Ma, więc jest troszeczkę taki różowawy, chociaż nie jest to taki typowy róż. Gorzej wyglądają niektóre podkłady. Nałożę go najpierw niewielką ilość. Zobaczymy, czy można go budować. Ale chyba trochę za mało go nałożyłam, że zaraz zobaczymy. I spróbuję go nałożyć tą gąbką. Chociaż ja nie lubię, słuchajcie, nakładać gąbką. Powiem Wam dlaczego. Dlatego, że gąbki niestety zabierają sporo produktu. Zostaje nam go na twarzy niewiele i teraz trudno oceniać produkt nałożony gąbką, kiedy gąbka nam go wpija po prostu, trochę zabiera, więc też nie mogę powiedzieć, że on jest słabo kryjący. No w tej chwili to jest słabo kryjący. W tej chwili to ja widzę takie dosyć słabe krycie. Odłożę gąbkę, słuchajcie, i spróbuję go jeszcze dołożyć tak drugą warstwę palcami. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Ja otworzyłam okno, słuchajcie, bo to jest tak gorąco i chyba będę musiała zamknąć, bo sąsiad stuka, coś puka, więc nie chcę, żebyście słabo słyszały. Tu mamy takie ślady po... I teraz tak, tu mam takie ślady po niedoskonałościach i on mi słabo to przykrył. Na tej bazie no ładnie wygląda, ale ja bym nie powiedziała, że on jest mocno kryjący. Dla mnie on nie ma mocnego krycia. Tutaj, nie wiem, ktoś mówił, czy w ogóle producent ocenia go chyba na stronie Sephory, że on ma bardzo mocne krycie. Skóra po nim ma być wygładzona, tak zwana baby skin, bo tutaj jest tak napisane. Jest on 5 w 1, czyli jakby wygładza, pewnie kryje, robi wszystko, tak, na naszej twarzy, a jednocześnie ma nam tę twarz odżywiać, bo on ma składniki odżywcze w sobie. Powiem tak, ładnie wygląda. Mnie się skóra moja bardzo podoba po nim. No ale tak jak powiedziałam, pod spodem mam bazę, także może nie powinna mi nakładać. Porów mi tam nie zakrył, ale bardzo ładnie tę skórę ujednolicił. Ten kler jest dla mnie dobry. Nie wygląda różowo na twarzy. Naprawdę nie wygląda źle, ale nie, tak jak powiedziałam, nie jest to na pewno bardzo mocno kryjący kosmetyk. Także tutaj, jeżeli chodzi o krycie, to można budować, bo już widzę. Jeżeli chodzi o korektor, to przyniosłam dzisiaj ten z Makeup Revolution Fast Base Concealer. Nałożę sobie poza kamerą i za chwileczkę do Was wrócę. Żeby było szybciej, poza kamerą zrobiłam sobie również brwi. Czyli tak, pod oczami mam korektor Fast Base Concealer z Makeup Revolution, ten z gąbką. Bardzo przyzwoicie mi się sprawdza, chociaż on też delikatnie jakby, wydaje mi się, że też przesusza, więc nie wiem, przy pierwszym użyciu zawsze coś jest cudowne, natomiast potem troszeczkę gdzieś tam wydaje mi się, że no delikatnie też te moje oczy przesusza, albo może to zależy też od pielęgnacji, jaką nałożę. W każdym razie tak, brwi zrobiłam kredką tutaj z Catrice i to jest chyba 0,40. Ja Wam wszystkie kosmetyki podpiszę, także wszystko będziecie miały w opisie pod filmem, także zawsze tam zaglądajcie. No i dzisiaj przetestujemy sobie jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, ale najpierw zanim do niej przejdziemy, to nałożę bronzer. Bronzer mam Sensica, jest to taki dosyć przyzwoity, chłodny odcień brązu, numer 109 Ultra Bronze. Ja Wam pokazywałam w denku taki 108, który się w ogóle nie sprawdził, nie wiem, ktoś tam go rekomendował, ale nie wiem dlaczego. Nakładam go na taki pędzelek, to jest pędzelek z Hebe F102 i tak delikatnie w kościach przejeżdżam, tak pod kością, żeby nie schodzić zbyt nisko, tak żeby uzyskać efekt liftingu. I ostatnio przeczytałam, że do mojej karnacji dobre są właśnie chłodne brązy. Broń Boże, nie ciepłe.
Trochę sobie tutaj liftinguję linię żuchwy pod spodem. Muszę też przyciemnić nim czoło, także ja to szybciutko zrobię i zaraz do Was wracam. O tym bronzerze mogę powiedzieć tylko tyle, że się bardzo ładnie rozciera, więc jeżeli szukacie taniego i fajnego bronzera, to ja Wam go polecam. I biorę taki pędzelek z loveto.pl. Ja kilka tylko sobie zostawiłam, reszta się dla mnie nie nadawała. I trochę sobie konturuję tutaj, ale pamiętajcie, jak będziecie konturować nos, to zaczynajcie od brwi, czyli tutaj zaczynamy od brwi i przejeżdżamy w dół, tak żeby ta spójność tutaj była, żeby ten nos nie był wykonturowany tu nisko, a u góry, żeby nie był taki zostawiony sam sobie. I przechodzimy teraz do różu. Też go dostałam właśnie w tej paczce. Jest to róż, no oczywiście marki Deborah. Chcę Wam go dokładnie pokazać. On jest z pędzelkiem, ale ten pędzelek się średnio nadaje. I ja dostałam go w kolorze 01 i oczywiście jest not for sale, czyli nie do sprzedaży. I muszę Wam powiedzieć, że jestem nim zachwycona. Odkąd go dostałam, to używam go w kółko. Pięknie pachnie czekoladą. Przypomina mi zapach tych cieni z Too Faced. Jeżeli wiecie, jak one pachną, to ten róż pachnie podobnie, tak smakowicie. I kolor ma idealny dla mnie, dlatego że to jest taki odcień, słuchajcie, koralowo, różowy. On tu inaczej wygląda w opakowaniu, także 01 polecam Wam, bo naprawdę jestem nim oczarowana. Wezmę pędzelek, taki, no, u mnie to jest taka, jaki macie pędzelek? Ja mam takie jajeczko i teraz go nakładam. On nie jest mocno napigmentowany i to mi się bardzo w nim podoba, dlatego że ja nie lubię takich bardzo mocno napigmentowanych róży, gdyż od razu jak nakładamy, to możemy sobie z nim zrobić plamę. Natomiast ten bardzo ładnie wygląda, długo się utrzymuje, bo ja już go używałam, ja go codziennie używam. Używam go po prostu codziennie, gdyż jestem zachwycona tym odcieniem. Jest to idealny odcień, taki nie różowy, nie rudy, nie pomarańczowy, taki po prostu naturalnych rumieńców, tak bym go nazwała. Super. Pędzelek, jak to pędzelki takie w różach, on się nie nadaje, ale każda z nas ma swój pędzelek, także bardzo ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że nie przesadziłam z nim, bo ja czasami nałożę zbyt dużo, a w kamerze, kiedy świecą lampy, to trochę inaczej to wygląda, ale ja się nim po prostu zachwycam. Odkąd go mam, to często go używam. Świetny, świetny róż. No i teraz przechodzimy do clue. A clue jest paleta. Tada! Oczywiście ktoś pomyśli, na co jej ta kolejna paleta, bo pokazała nam tyle, ale nie mogłam się oprzeć, żeby nie kupić palety marki Affect. Cienie są obłędne. Ja wybrałam sobie tę paletę Naturally Matte, bo nie wiem, najbardziej jakby przypadła mi do gustu. Wiem, że tu nie ma cieni perłowych, więc trudno mi je oceniać. Natomiast ja już troszeczkę się tymi cieniami bawiłam i powiem tylko tyle, Że dosyć przyzwoite są, ale też przy nabieraniu pędzlem niestety się kruszą. Użyłam jej raz, więc jeszcze też nie mogę powiedzieć, że to jest zła paleta, czy dobra paleta, czy świetna. Na pewno o tej palecie jeszcze będę Wam mówiła, ale chcę z Wami tutaj zrobić makijaż. Jeżeli chodzi o rozcieranie, rozcierają się rewelacyjnie na powiekach. Tutaj to muszę przyznać, rozcieranie jest świetne, ale mam jeszcze pędzle. Pędzle marki Gsap. Ja je kupiłam na AliExpress. Kupiłam taki set 6 pędzelków, tylko do oczu. Byłam ciekawa tych pędzli i powiem szczerze, że przyszły do mnie bardzo szybko, bo chyba w przeciągu 2 tygodni. Pachniały, nie śmierdziały i to jest o dziwo, bo to są pierwsze pędzle, które kupiłam i z których żaden włosek nie wyszedł, bo czasami zdarzyło się tak, że kupiłam, przyszły na przykład z AliExpress, czy kupiłam w sklepie i gdzieś tam jakiś włosek odstawał, więc trzeba było go oderwać. Natomiast tutaj nic się nie odstawało. Pędzle są niezmiernie miękkie, mięciutkie. Dzisiaj użyję tych pędzli, tak żebyście zobaczyły, jak one się sprawdzają. I tutaj mamy taki, ja Wam może je szybciutko pokażę. Pędzle są troszkę krótsze niż takie standardowe, bo mogę Wam pokazać różnicę na przykład między pędzlem Hakuro. Zobaczcie, to jest taka różnica między nimi, także tutaj jakby troszeczkę dłuższe są, krótsze są od innych te Gsap. O tak może będzie lepiej widać. Natomiast to mi w ogóle nie przeszkadza. I tu jest taki spłaszczony, taki pędzelek spłaszczony, to jest numer 227, Lux Soft Definer. Dalej mamy taki fajny pędzelek do definiowania powieki. O, pewnie będzie widoczny. I to jest, słuchajcie, 237. Dalej mamy taką kuleczkę. Ta kuleczka jest dosyć twardawa, powiem szczerze. Mimo że te pędzle są miękkie, to ona jest tak bardziej zbita. To jest 230. Teraz Wam ją pokażę. Mam nadzieję, że tu się wyostrzy. Dalej taki do rozcierania większy pędzel 228. To jest Lux Crease. Pędzelek bardzo mięciutki. On jest taki po prostu okrąglutki, taki bardziej taki, można powiedzieć, ścięty na czubku. Trochę krzywo, <laughs> ale mi to nie przeszkadza. I dalej mam takie dwa pędzelki można do brwi wykorzystać, można wykorzystać do kresek. To jest 322 Brow Liner, to jest właśnie ten do brwi, chociaż ja robię przeważnie brwi kredką, a no, rzadko używam pomady. Tutaj mam 317 liner, wing liner, czy ten jest jakby do taki skośniak do linera, do kreski i będę ich używała. Ale przechodzimy już do palety. W palecie znajduje się 10 cieni. Tak, bo opakowania są podobne jak w marce Zoeva, także taki porządny karton. Tutaj rzeczywiście karton jest naprawdę porządny. Ja tę paletę kupiłam sama, nie dostałam jej, także to nie jest żadna reklama palety.
Żebyście tu wiedziały. Pędzle również kupiłam sama, dostałam ten róż, więc o tym Wam mówiłam. Erborian też kupiłam sama w Sephorze. I cienie są dosyć fajnie skomponowane. Dla każdej z Was na dzień, na wieczór można sobie bardzo fajny makijaż tą paletą wyczarować. I tu są zarówno takie troszeczkę chłodniejsze, jak cieplejsze, ale ona chyba jest bardziej w takie cieplejsze tony. Bardziej w ciepłe tony wpada, więc jeżeli lubicie takie ciepłe tony, no to może to być bardzo fajna paleta dla Was. Jeżeli chodzi o pigmentację, no to faktycznie one są dobrze napigmentowane, ale zobaczcie, przy ruszeniu palcem, ja Wam to nie wiem, czy to będzie dobrze widać, szczególnie na tym jasnym brązie, tutaj może Wam pokażę, nie wiem, czy to zobaczycie, one się po prostu kruszą. Więc chcę, żebyście to wiedziały, ale pigmentacja jest obłędna, zobaczcie, bardzo dobra. I nabieram ten jasny, taki bazowy, on jest taki budyniowy i nakładam sobie na powiekę. Zobaczcie, jak piękna jest tutaj pigmentacja tych cieni. Ja już nie zwracam uwagi na kruszenie, bo ja i tak tych palet, słuchajcie, wszystkich, <laughs> nie wiem, czy ja zużyję. Na zużycie palety macie 24 miesiące, chyba tak mi się wydaje. Ale ja na to nie patrzę, nie zwracam uwagi, słuchajcie. Ja wiem, że któraś z Was mi napisała w tym filmie o paletach, że trzeba je zużywać, bo one się, no data ważności się kończy, tak, zgoda, tylko że ja na to nie zwracam uwagi. I teraz użyłam innego pędzla, takiego do przypudrowania całej powieki, ale do już reszty makijażu będę używała tych pędzelków Gisap. Zacznę od tego spłaszczonego i nałożę sobie najpierw na załamanie. Tu jest taki chłodny, taki fioletowo, nie wiem jak go nazwać, fioletowo, brązowo, taki chłodny, o i zobaczcie. Przy nabieraniu, ja Wam pokażę, o co mi chodzi. Przy nabieraniu na pędzel, o, widzicie? Jest takie kruszenie, więc trochę strzepuję, żeby nie przesadzić i wchodzę tym tutaj sobie w załamanie, ale jeżeli chodzi o rozcieranie, no to jest bajka. Po prostu bajka. One się same rozcierają. Ja zrobię najpierw jedno oko, a drugie zrobię później. Te cienie są boskie, po prostu boskie. Jeszcze sobie go dołożę. To jest taki fioletowy chyba, fioletowo, on taki jest, nie wiem jak go nazwać, taki, myślałam, że to jest taki bardziej w brąz, bo ja też jeszcze wszystkich tych cieni nie używałam, ale on tak bardziej wpada we fiolet, tak. Ale ładny, bardzo ładny, taki fioletowo-bordowy. I teraz, żeby go rozetrzeć, bo ja go nałożyłam tak, widzicie, jak zamknę powiekę, to mi go, to nie widać, bo jeżeli mamy troszeczkę opadającą, a te lampy jak świecą, to nam jeszcze dodatkowo opada. Więc spróbuję sobie go tutaj czymś rozetrzeć. I wezmę może taki, widzicie tutaj, i pędzel taki ten dłuższy. I teraz rozetrę sobie granicę górną, czyli jakby pracuję tutaj wyżej. O, tak żeby podnieść tę powiekę.
Rozcierając jednocześnie ten cień ciemniejszy. I teraz tak, co mogę o nich powiedzieć, to one bardzo ładnie się ze sobą łączą i one są obydwa widoczne, czyli zarówno ten ciemny w załamaniu, jak i ten trochę jaśniejszy, którego użyłam, jest widoczny, więc to widać, słuchajcie, rzeczywiście, że ja mam dwa cienie, ale jeżeli jeszcze no, troszeczkę mi zniknie, więc zawsze możemy sobie go delikatnie dołożyć też w to załamanie. O, jeżeli zobaczycie, że on gdzieś tam nam umknął albo za słabo jest widoczny, no i naprawdę ja jestem zachwycona. Muszę Wam powiedzieć, że chyba nawet jeszcze lepiej się rozcierają niż faktycznie te cienie z Zoeva. Natomiast ważne jest też to, jak one się utrzymują, więc zobaczę, potestuję i powiem Wam, jak one się utrzymują, więc wtedy będę wiedziała. Nie mam tutaj cienia perłowego, ale teraz jeszcze przejdę do dolnej powieki, tak żeby w miarę szybko ten makijaż nam powstał i też zaczynam, znaczy tak, biorę ten cień taki, ten fioletowawy i żeby to wszystko spójnie połączyć, więc sobie przejeżdżam tutaj na tę powiekę, o, dolną i łączę z tą górą. Widzicie, jak ja tak, ja różnie się maluję, więc w tej chwili to robię w ten sposób, że tak, przejeżdżam i łączę z górą. O, i jeszcze tutaj sobie dodaję. Także taki jaśniejszy dzisiaj makijaż stworzymy, bez jakichś tam ciemnych odcieni, taki dzienny. O, naprawdę jestem zachwycona, po prostu zachwycona, więc cieszę się, że ją kupiłam. O tak. Przejeżdżam. Dodatkowo jeszcze wytrzemy pędzelek, ja mam taki ręczniczek, więc wycieram o ręczniczek. Dodatkowo jeszcze wezmę tego właśnie tutaj, o, który nakładałam na górę i jakby rozetrę sobie ten dół delikatnie. Nie wiem, czy to będzie widoczne, zobaczymy. Trochę nam się to rozjaśniło. I chcę nałożyć na środek powieki, więc wezmę ten taki spłaszczony, malutki. Zobaczymy, jak on będzie nakładał. Tu jest taka morela, taki morelowy, jasny, więc ten morelowy też bardzo dobrze, o, jaki napigmentowany. Uuu. Zobaczcie, naprawdę. Wchodzę aż tu w cut crease, w crease, <laughs> czyli w załamanie. Pamiętajcie o tym, żeby tu, jak Wam już wcześniej mówiłam, mocno wejść w to załamanie, tak? Żeby ten cień jakby dobrze nam się tutaj połączył z tymi, które mamy w załamaniu i żeby ta powieka wydawała się większa. I ponieważ on jest taki jasny, więc ja sobie tutaj również go nałożę w kącik. Ale w kącik mogę jeszcze wziąć ten bardzo jaśniutki, drugą stroną pędzelka, tak żeby mi się tutaj nie... O, i zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Ja teraz zrobię drugie oko i zaraz do Was wracam. Na tym etapie makijaż oczu skończony. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Natomiast jeszcze mam jedną paletę do pokazania. Kupiłam sobie jeszcze paletę marki miyo. O tych paletach, może tak powiem, dużo dobrego też słyszałam tutaj na YouTubie. Tych palet jest mnóstwo, bo chyba z 10 tych piątek, bo tutaj mamy piątki. I one kosztują 15,60.
I powiem szczerze tak, że to są dosyć przyzwoite palety, chociaż no rozcierają się niestety słabiej niż na przykład ta paleta, którą Wam przed chwilą pokazywałam, czyli ta z marki Affect. Natomiast pigmentacja tych cieni nie jest taka zła. Zaraz Wam pokażę pigmentację, zobaczcie. O, tak wygląda pigmentacja, czyli pigmentacja jest super, tak jak na taką tanią paletę, natomiast praca z nimi jest troszeczkę trudniejsza, tak powiem. Czyli nie jest to taka łatwa praca jak na przykład z tymi cieniami marki Affect, czy na przykład z marki Zoeva, czy innymi, które Wam pokazywałam. No tutaj troszeczkę trzeba się tak może nie tyle namęczyć, nie, ale troszeczkę trzeba porozcierać, żeby tutaj te na przykład z Affectu to się same blendują, natomiast no tutaj z nimi trzeba popracować. I tu mam też fajny cień, bo to jest tak, 4 maty, nie wiem czy Wam, bo tego nie powiedziałam, 4 maty. Raz, dwa, trzy, cztery. I ten pierwszy to jest taki perłowy, ale bardzo ładnie napigmentowany. I teraz ja go nałożę sobie, słuchajcie, na ten, który tutaj mam. To jest taki perłowy, ale też nie taki z drobinkami. Bardzo przyzwoity cień, powiem szczerze. Taki, który nie podkreśla struktury zmarszczek, nie podkreśla struktury tej powieki takiej, no już nierównej w wieku dojrzałym. Także powiem szczerze, że jak na taką tanią paletę, to dosyć przyzwoicie też się u mnie sprawdziła. I mogę Wam ją polecić, bo mówię, kosztują 15 zł, a naprawdę przyzwoicie się na oczach sprawdzają, tylko troszeczkę trzeba z nim popracować, ale jak za taką cenę, no to paleta jak najbardziej warta uwagi. I teraz, żeby przyciemnić sobie jeszcze linię rzęs, bo tego nie zrobiłam cieniem, ja często to robię cieniem, ale dzisiaj zrobimy to kredką. Jest to Essence Long Lasting Eye Pencil, bardzo dobra kredka, kupicie ją w naturze. I ja to robię w ten sposób, że po prostu troszeczkę tę głowę do góry odchylam i przyciemniam sobie górną linię rzęs. Zobaczcie, zupełnie inaczej to wygląda, bo ta linia rzęs wtedy nam się zagęszcza, wydaje się, jakby tych rzęs było więcej. Naprawdę ładnie to wygląda, więc polecam Wam taki sposób. I to jest chwila. Chwila i z tym, że z tym okiem się trochę pobawię, więc zrobię to poza kamerą. Kreski zrobione, ja na dzień nie daję linera. Bardzo dobrze ostatnio mi się sprawdza ten tusz, ja już go wcześniej miałam, to jest chyba moje któreś tam opakowanie Maybelline Lash Sensational. I powiem tak, te tanie maskary są fajne, bo ja o nich mówię i one nie są złe, natomiast ta maskara, te droższe maskary, no niestety trzymają się do wieczora, więc wydaje mi się, że jednak bardziej się opłaca je kupować i ona naprawdę ładnie się prezentuje. Jeżeli nie miałyście, to szczoteczka jest taka Wygięta. Jak maluję, to ja mam te rzęsy. One są. Tylko że niestety są jasne, dlatego ich nie widać. Wy w kamerze w ogóle ich nie widzicie. I ja wyglądam taka wyblakła bez nich. Ten tusz naprawdę robi piękną robotę. Nie doklejałam dzisiaj sztucznych rzęs, ale chcę Wam pokazać też nowość u mnie. To jest Duo klej. Klej, który w swoim składzie ma witaminy, jest dobry dla oczu wrażliwych, chociaż tak, ja już go używałam. I te kleje, tak, wydaje mi się, takie delikatne właśnie do wrażliwych oczu są delikatne, jeżeli chodzi o przyklejanie. Także tutaj nie wiem, czy całe rzęsy będą się dobrze na nim trzymać. Kępki się trzymają, natomiast czy całe rzęsy będzie trudność, bo w niektórych miejscach też zauważyłam, że mi się odkleja. Ale jeszcze go będę testowała. Mam go od niedawna, więc nie chcę, słuchajcie, prorokować, nie chcę mówić, że jest zły, broń Boże. Nic mnie nie piecze, nie szczypie, to jest najważniejsze. Po żadnym tym kleju nie czułam nic, nic się nie działo z moimi oczami. I nakleję sobie tylko i wyłącznie w kącikach te kępki, żeby no tutaj powiedzieć Wam, czy dobrze się przykleiły. O tak. Wyjmowanie tych kępek z opakowania jest problematyczne. To są te potrójne kępki, o których ja Wam mówiłam już wcześniej. To są takie trzy kępki razem złączone na przezroczystym pasku. Nakładamy klej. Klej jest fajny, bo jak właśnie taki chciałam, czyli z tym takim aplikatorem, dlatego że kępki łatwiej się kleją takim aplikatorem. Jest to wygodniejsze po prostu. Tak dosyć sporo go nakładam. Oczywiście muszę odczekać, bo to nie jest tak, że od razu przyklejamy, więc trochę muszę odczekać. Ja kępki i rzęsy ostatnio naklejam od dołu, czyli doklejam do tej górnej linii wodnej, bo ładniej to wygląda, szybciej mi się klei i efekt jest taki bardziej naturalny. Także zaraz przykleję i do Was wracam. Rzęsy przyklejone, kępki. No i teraz przechodzimy do ust. I na usta przyniosłam dzisiaj taką miniaturkę pomadki NYX. To są bardzo przyzwoite pomadki. Ja kupiłam sobie później po tej, bo tę dostałam od córki, ona chyba miała w kalendarzu z Douglasa, nie, z NYXa, przepraszam, w kalendarzu z NYXa. I ja kupiłam sobie taką pomadkę różową, która się nazywa Milan, natomiast ta, którą dzisiaj chcę nałożyć na usta, to jest Cannes. Tak mi się wydaje. Tak, Cannes. Oni te swoje pomadki, one się nazywają Soft Matte Lip Cream, nazwali nazwami miast. A dlaczego dzisiaj wybrałam tę? Dlatego, że ona jest bardzo ładna. Ja o niej zapomniałam. Znalazłam ją w czeluściach swojej toaletki. Na usta też nałożę konturówkę. To jest Pierre René Lip Matic 07, gdyż jest to taka beżowa kredka, która pozwoli mi w taki subtelny sposób wyrysować te moje kontury, tak żebym mogła potem nałożyć pomadkę.
I tutaj, jeżeli macie troszeczkę, znaczy zbyt małe usta, tak, no to możecie delikatnie taką cielistą, taką kredką, zobaczcie, ona nie jest tak mocno widoczna, nie odznacza się od naszych ust, ale bardzo niewielką ilość tylko, tak jakby po milimetrze obrysować. Ja mam na przykład górną wargę, taką dosyć małą, więc delikatnie sobie obrysowuję ponad. Ale to jest taki milimetr, nie za dużo, tak żeby nie przesadzić. Ja nawet nie lubię tego efektu powiększenia, bo wydaje mi się, że to źle wygląda. I teraz nakładam pomadkę, ona jest super, kremowa, nie czuję się jej na ustach. Już jest właściwie resztka, więc ja ją tak wysmarowuję. Ale dzisiaj chcę Wam pokazać, jak ona wygląda. I z konturówką jest mi łatwiej te usta pomalować. I ona pięknie wygląda, gdyż jest to taki odcień koloru ust. Nie odznacza się, nie wiem, zbyt mocno, taka dzienna, taka do pracy. Także polecam Wam szczególnie ten odcień Cannes, gdyż no nie wszyscy lubią takie różowe pomadki na ustach, chociaż ja bardzo lubię też tę Milan, więc obydwie wyglądają bardzo, bardzo ładnie. I tak wygląda skończony makijaż kosmetykami, które kupiłam i dostałam, więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Co mogę powiedzieć o tych kosmetykach? Zbyt wiele nie mogę o nich powiedzieć. W miarę używania będę coś więcej mogła, jakieś informacje Wam przekazać, natomiast tylko mogę powiedzieć tyle, że według mnie ten krem Erborian BB Cream nie odznacza się tak bardzo i nie różni od innych BB creamów, które mam. Nie widzę w nim tej cudowności, o której tu wszyscy wspominali, ale tak jak powiedziałam, jeszcze będę używała, więc powiem Wam. Bardzo dobra paleta, naprawdę świetna, bardzo przyzwoity róż. Uwielbiam go. Róż marki Deborah, także z tych kosmetyków jestem zadowolona. Natomiast, tak jak powiedziałam, nie jest to, ten krem nie jest jakimś cudem. Spryskam sobie dzisiaj mgiełką. Jest to mgiełka marki Lirene, bardzo przyzwoita mgiełka. Ja tak wcześniej jakoś za bardzo za nią nie przepadałam, ale stała i postanowiłam używać. Może tak, wolę tę z Golden Rose, ta troszeczkę zbyt mocno wypuszcza tego produktu, ale też nie jest zła. I to już wszystko, moi kochani. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film się podobał, subskrybujcie kanał, wciśnijcie dzwoneczek. Zapraszam Was również do śledzenia mojego Instagrama, gdyż tam pokazuję dużo wcześniej kosmetyki, które weszły w moje posiadanie. I zapraszam Was do kolejnego filmu. Żegnam się z Wami cieplutko, cześć!